Ze studia szkolnej telewizji Jedyneczka wita się z Wami Nikola Krasa. Dziś rozmawiamy o uczniowskich pasjach z Ligią Nowak i Heleną Kwaśny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ligio, co jest Twoją pasją?
Moją pasją jest jazda konna.
Heleno, a co Ty możesz nazwać swoją pasją?
Moja pasja to też jazda konna.
Dlaczego właśnie te zwierzęta tak bardzo Was zachwyciły, Ligio?
Te zwierzęta zachwyciły mnie dlatego, bo są piękne i silne.
Heleno?
Mój wujek miał konie, kiedy przyjeżdżałam do niego, chodziłam do nich.
Od ilu lat jeździsz konno, Ligio?
Jeżdżę konno trzy i pół roku.
A Ty, Heleno?
Dwa lata.
Czy macie swojego ulubionego konia?
Tak, moim ulubionym koniem jest Czesiu i jest maści gniadej.
Moim ulubionym koniem jest Miłka, jest maści gniadej rasy wielkopolskiej.
Czy chciałybyście kiedyś wziąć udział w zawodach konnych? Jeśli tak, to w jakich?
Tak, chciałabym wziąć udział w zawodach cross, czyli skoki przez przeszkody w terenie.
Skoki.
Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nikola.
Helena.
I Ligia.